Wnuczek ciśnie, żebyś przepisała mu cały majątek? Spokojnie, nie daj się wkręcić. Jeśli czujesz, że wnuk kombinuje i próbuje cię przegadać, żebyś oddała mu wszystko, co masz, to warto się na chwilę zatrzymać. Nikt nie ma prawa naciskać na ciebie ani robić szantażu na emocjach. Masz pełne prawo decydować o swoim majątku tak, jak chcesz. Czy to dla rodziny, znajomych, czy dla jakiejś organizacji, która robi coś dobrego. W tym materiale ogarniemy, co możesz zrobić, żeby nikt cię nie zmanipulował, żebyś miała wszystko pod kontrolą, na legalu i na luzie. Polskie prawo chroni każdego obywatela, niezależnie od jego wieku, przed manipulacją, która ma na celu rozporządzanie majątkiem wbrew własnej woli. Bardzo często starsze osoby stają się ofiarami manipulacji i nacisku, zwłaszcza ze strony bliskich osób. Manipulacja wnuka nie jest tylko czynem nieetycznym, ale może być czynem, który narusza prawo. Czym jest manipulacja? Najprościej mówiąc, manipulacja jest formą nacisku, której celem jest skłonienie danej osoby do podjęcia decyzji, które są sprzeczne z jej wolą i których normalnie by nie podjęła. Manipulacja może przybrać postać groźby bezprawnej, podstępu oraz wprowadzenia w błąd. Co mówi prawo? Każda osoba, nawet ta starsza, ma prawo decydować, co się stanie z jej majątkiem, niezależnie od oczekiwań innych osób. Dopóki senior ma pełną zdolność do czynności prawnych, nie jest ubezwłasnowolniony częściowo ani całkowicie, ma prawo zarządzać swoim majątkiem dowolnie. Masz prawo jako senior przekazać swój majątek komu chcesz, również osobie obcej czy organizacji pozarządowej. Możesz swój majątek zachować do końca życia. Nie istnieje bowiem konieczność przekazywania go przed śmiercią. W każdej chwili możesz zmienić testament bez konsultacji z nikim. W polskim prawie nie ma także obowiązku przekazania majątku rodzinie. Co możesz zrobić, aby chronić się przed wkrętką?
Wkrętka. Świadome wprowadzenie kogoś w błąd lub manipulacja dla własnej korzyści lub rozrywki. To działanie mające na celu zmanipulowanie czyichś emocji lub decyzji, często podstępne i nie do końca uczciwe.
Nie podpisuj niczego bez prawnika oraz notariusza. Jeżeli wnuk bądź inny członek rodziny przynosi ci do podpisania jakiekolwiek dokumenty, nie podpisuj nic, nawet jeśli nie wygląda podejrzanie. Jeśli planujesz przekazać swój majątek konkretnej osobie, możesz zażądać obecności świadków, którzy są neutralni. Możesz sporządzić oświadczenie pisemne, że działasz świadomie oraz bez nacisków, a także poprosić o zaświadczenie lekarskie, które potwierdzi twoją zdolność do podejmowania samodzielnych decyzji. Jeżeli dana osoba stosuje wobec ciebie groźby, szantaż albo psychiczne znęcanie, masz prawo zgłosić sprawę na policję lub do prokuratury. Jeśli nie czujesz się pewnie w kwestii rozporządzenia swoim majątkiem, możesz ustanowić pełnomocnika notarialnego, np. adwokata, który zadba o twoje finansowe sprawy.